Normalnie coś się poprzełączało. Jest taka kosa. Dzień dobry w kolejnym odcinku. Jest tak zimno. Idę dorzucić tutaj do pieca. No właśnie. Ja dziękuję za wszystkie informacje dotyczące podków. Ja wam powiem, że myślę, że mógłbym korespondencyjny kurs na kowala zrobić <laughs> na temat podków. Dowiedziałem się wszystkiego, jak powinny wisieć, obrócone, dotknięte, przekręcone, 3 razy cmoknięte. No po prostu sposobów na podkowę jest mnóstwo, to już wiem. To już nawet nie wiem, czy ją przewieszać, czy nie przewieszać, bo są wersje, że tak, że nie, że tak szczęście, tak jest miłość, tam się wylewa, tu się rozlewa. Oj, ile... W większości panie. Kowalami są faceci, ale w większości to panie się wypowiadały na temat pokrzyw, tych podków, przepraszam. Także no pewnie się znają, pewnie się znają. A tak na poważnie, dzisiaj jest mróz, ale wieża z teściowej mówi, od przyszłego tygodnia będzie cieplej. Także już jest niedziela. Przyszły tydzień zaczyna się jutro, to oczekuję co najmniej 15 stopni na plusie. <laughs> Nie wiem, czy to będzie realne, ale co oczekiwać sobie mogę. Oj, normalnie kosa się zrobiła, że nieprzyjemnie wychodzić nawet na dwór. Dobrze, dzisiaj może uda nam się coś popracować, ale ogólnie niedzielna praca to się obraca. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak się teść będzie czuć. Czy wszystko będzie w porządku. No dobra, działamy. Uuu. Akurat jestem w trakcie robienia obiadu. Mamuśka z Natalią pojechały do miasta. Tam sobie spędzają troszeczkę czas. Niedziela w końcu, to się tam dobrze myślę, że bawią. A no, wasze wnioski z wczorajszego odcinka, gdzie zauważyliście ceny. No, że ceny są takie same jak w Polsce. Dokładnie. Jak widać, od roku nie wzrosły. Jeżeli ktoś sobie porównał to z filmem sprzed roku, tam jest link we wczorajszym odcinku. No i są ceny, raczej one się nie zmieniły, no minimalnie parę stetinek, czyli naszych polskich groszy. To jest tam minimalna różnica, ale nie jest jakieś radykalne, ale ceny są polskie. I padło pytanie, jak ci ludzie sobie tutaj radzą. No tak, no emerytury ich, czy, no mówię tutaj o starszych osobach, emerytury ich, a nawet i wypłaty nie są atrakcyjne.
I no to spowodowało ten eksodus milionów Bułgarów na zachód, czy do Holandii, czy do Niemiec, czy do Włoch, Francji i Hiszpanii. Puh, ale kosa, spadam normalnie tu. Czy do Francji. I to jest przyczyną, jak teraz te wioski aktualnie wyglądają. Dwa, duża część osób starszych, pokazywałem we wcześniejszych odcinkach, jak wygląda bazar. Tam handlują osoby starsze albo osoby, które mieszkają gdzieś tutaj i utrzymują się z tego, co tam na polu im wyrośnie, bądź co jajka zniosą kury, ile jajek kury zniosą, ile, nie wiem, sera zrobią kozy, no po prostu z tego funkcjonują. Jak wspomniałem, teść tutaj, on nie kupuje mięsa w rzeźniku, no sporadycznie, tam dla piesków, dla kotków, tam różne takie rzeczy, ale mięso ogólnie zamawia tutaj w sklepie. I to jest u pani, która to mięso przyjeżdża z własnej produkcji. I uwierzcie mi szczerze, z tym mięsem jest to samo co w Kambodży, bo ostatnimi czasy mieszkaliśmy w Holandii <laughs> i kupując mięso w Kambodży czy tutaj, to mięso, nie mówię o sklepowym, to mięso, słuchajcie, tam nie ma wody. W Holandii to po prostu możecie od razu zupę robić sobie, bez przesady. Na patelnię wrzucacie jakiś kawałek mięsa i od razu można zupę robić. Kto mieszka, kto wie. I podobnie w Niemczech było, kto wie, kto mieszkał, to wie. No a tutaj zupełnie inne mięso jest. Mięso i dwa, po tym mięsie, które my jemy tutaj, zupełnie inaczej się człowiek czuje. Nie jest taki, jak można powiedzieć, nagazowany, czy tak? Dobrze, dobre słowo, rozumiemy. No po prostu człowiek się naprawdę inaczej czuje. Jajka, które tu dostajemy, czy dostajemy tutaj od sąsiadki, no po prostu zupełnie to jest inny level. No i tutaj co sobie wyhodują, no to tak sobie gdzieś tam pohandlują. Nie ma jakichś restrykcji, jak Straż Miejska u nas w Polsce skacząca na babcię czy na człowieka, który handluje zieleniną gdzieś na chodniku, co było kiedyś normą, pamiętamy, tak? Teraz to wszystko już jest inaczej, musisz mieć kasy fiskalne i tak dalej. Ja tu się nigdy nie spotkałem z jakąś kasą fiskalną. No są kasy fiskalne, ale na rynku nie przypominam sobie, żeby ktoś mnie kasował na jakiejś kasie fiskalnej. No nie, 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 nie. To takich rzeczy tu nie ma. Chyba że inaczej się rozliczają i czegoś tutaj nie rozumiem, czegoś nie wiem. To wtedy cofam słowo, ale tutaj no po prostu inaczej. Inaczej to wszystko funkcjonuje. No tak.
Muszą sobie jakoś radzić, ale uważam, że wprowadzenie im to euro na łepetynę nic dobrego. Ktoś tam kiedyś pisał, że to jest, że ono jest na równym poziomie już ta lewa bułgarska na równym poziomie z euro, bo one są powiązane mocno, no bo to politycy, jak najbardziej <laughs> politycy to wszystko chcą zrobić, żeby lepsze profity przychodziły w euro, dokładnie, a nie w jakichś tam lewach. No okej, do roboty. Dzisiaj jestem pan obiadowy. Dzisiaj robię obiad. Panie poza domem. Tata odpoczywa, także na mnie spadły obowiązki. Ale się teraz pożalił. <laughs> No właśnie. Padło pytanie, czy utrzymujemy, bo zachęcam Was do zadawania pytań na Instagramie. Wyluzowani. Jest mnóstwo osób, które tam sobie oglądają i zadają pytania. I padło jedno z pytań, czy utrzymujemy jeszcze kontakt z kimś z Kambodży. No jak najbardziej, tak jak widzicie, z Marcinem mamy kontakt rzadszy, bo rzadszy, no bo <laughs> jest zajęty swoimi rzeczami, a jak widzicie u nas też jesteśmy zajęci. Utrzymujemy z młodzieżą, pamiętacie może, z młodzieżą, jak najbardziej. No, są osoby, z którymi tam utrzymywać, nie wszystkie oczywiście te osoby były medialne, bo nie wszystkich znacie z YouTube'a, bo nie wszyscy tam występowali. W tamtym czasie nie było aż tylu YouTuberów. <laughs> I co? I kontakt jak najbardziej mamy. Część już jest w Phnom Penh, część jest w Bangkoku, część jest w Niemczech. Także jak najbardziej kontakt. A i są i tacy jak Marcin, którzy zostali w siemreap. No i utrzymujemy kontakty. Także nic tam się jakoś nadzwyczajnego nie porobiło, żeby zerwać relacje. Nic z tych rzeczy. No po prostu każdy zajęty swoimi rzeczami, sprawami, no i ciężko jest, żeby codziennie do siebie wydzwaniać. Bo za dużo to ze sobą czasu też nie ma na dyskusję. Raz na jakiś czas. Oczywiście relację swoją zdać i tyle. No, podtrzymywać kontakty jak najbardziej. Kto wie, kiedy my wylądujemy w Azji. Kto wie, bo doszły mi plotki, że pojawią się osoby z Kambodży w Europie, a nuż Europa nie jest aż tak wielka, a nuż uda się spotkać. No także wszystko jest możliwe. I to może w najbliższym czasie nawet. No proszę. A, no, z takich innych rzeczy. Są podkowy. Pamiętam, jak były budowane domy, to była przy stawianiu dachu była zawieszona tak zwana wiecha. Czy są jeszcze jakieś przesądy albo może, nie wiem, życzenia, czy jakieś poświęcenie domu w jakiś sposób, jakiś złoty gwóźdź, czy coś takiego, czy jest jakiś sposób, gdzie można sobie takie szczęście zrobić. Wiem, że jeszcze były takie tak zwanego starego Żydka, to się tam zawsze przy biznesach gdzieś stawiało. No czy coś takiego jeszcze jest? No jestem ciekaw, co by można w Azji stawiają kapliczki i dla duchów w domu. Tak samo domek ten dla dziecka był, jeśli pamiętacie z odcinków. Tam się wrzucało cukierki, dla duchów to się wrzucało papierosy, czasami piwo Kambodżę. Kambodżę może rzadziej, jakieś cukierki. O, polowanie. Tutaj są, niedaleko nas, są tereny, gdzie na wypas przeprowadzają bawoły. Nie te wodne, które były u nas w Kambodży, pamiętacie doskonale. Ci widzowie, którzy są od dłuższego czasu. Ale są tutaj bawoły afrykańskie. I to prowadzi kobieta. My kiedyś tutaj siedzieliśmy, właśnie budowaliśmy tutaj, demontowaliśmy dach i szła kobieta. Słuchajcie, jak to irracjonalnie wyglądało. Przeogromne byki prowadzone przez drobną taką kobiecinę i tam już na pole. I one zostają, to na wiosnę są wyprowadzane i zostają tak do późnej jesieni. Tutaj jesień taka nasza przychodzi no, relatywnie późno, także one długi czas są na wypasie. I młode, i byki, i krowy, to wszystko aż tam idzie na pole. Jak kiedyś będzie możliwość, to tam pójdę. No nie, z daleka nakręcę. Może nie będę <laughs> chodzić gdzieś koło bawołów. Taki niedobry to ja jeszcze nie jestem w Gugusie. <laughs> My zazwyczaj 99,9% palimy drewnem. I no i jest jak po paleniu drewnem. Ale ja znalazłem dzisiaj, w sumie wczoraj, jakiś brykiet po tym poprzednim właścicielu. No i parę takich bryłek wrzuciłem. Słuchajcie, jest tu tak siwo, tak śmierdzi. Ja nie wiem, co oni tam, zmielone opony albo jakieś bułgarskie stare kalosze. To znalazłem tutaj w takim worku. No i to jest, i to wygląda no taki, no brykiet, jak to brykiet. Słuchajcie, to wrzuciłem do pieca. <laughs> No to naprawdę dowaliłem do pieca. Jest aż mali taki posmak jest jak gumowy, jakbym się, nie wiem, opony, jakbym zaczął palić opony. Fu! Jednak drewno to jest drewno, co natura pali się, to natura, a nie jakieś powrzucane cholerstwa. No nie dziwię się, że teściu tutaj cały czas mówi, że jak palić, to tylko będzie palić drewnem. Węgla nie chce kupować. Nie chce kupować też żadnych brykietów, żadnych takich rzeczy. Drewno, mówi, to drewno. No to stoję już po jego stronie. Chyba wie, co mówi, bo fu, <coughs> dosłownie dowaliło. Jak za dobrych czasów na Śląsku. A pozdrawiam Śląsk. <laughs> No właśnie, odnośnie tematu Jak ludzie tutaj mają przeżyć za no, taką średnią bułgarską pensję. No i tym osobom starszym jest trudno, ale mają na to swoje sposoby. Jednym z nich jest możliwość sadzenia czegoś takiego. Czy wiecie, co to jest? Dobrze, przetrzymałem was chwilę. Jest to, dopiero się dowiedziałem, bo to też właśnie teść i teściowa dostają to od sąsiadki. Dostają sobie takie bulwy i to jest topinambar. Jest to bulwa, to jest z gatunku słonecznikowatych. Słonecznik bulwiasty, niby to takie gdzieś tu u pana Kudlińskiego przesłuchałem. Pan Kudliński podawał. No ale tam są inne osoby też, które się wypowiadają. Bardzo dobre wartości spożywcze, dobre dla cukrzyków, dobry do gotowania. Teściowa już jedli tutaj, gotowali sobie. I dobre do sałatek. Można też jeść to na zimno właśnie. Także takie, mówią, że to jest jak przyjdzie bieda, kryzys, to my skończymy na takich bulwach. Je się sadzi, one są to jest roślina wielosezonowa. Rośnie nawet do, teść mówi, do 4 metrów, tak jak tutaj przed chwilą na YouTubie obejrzałem, tak jest. Mało tego, nie dość, że ma walory spożywcze, to jeszcze można wykorzystać liście i łodygi, bo one na końcu drewnieją i można wykorzystać liście i łodygi do robienia peletu albo brykietu. I ten brykiet, jak ocenili, tutaj co przesłuchałem, ma gdzie kilogram węgla, to taką samą kaloryczność byście musieli 3 kilo tego brykietu właśnie po tym topinambarze wykorzystać. No i tak czy tak to rośnie, no macie za darmo. I opał, i jedzenie. Wam powiem, no roślina przyszłości. Ci, którzy nie będą chcieli jeść robaków, a przypominam, że od 2 dni jakoś tak wprowadzono w Unii prawo, że po prostu dostaniecie no mączkę cholera wie z czego, nie? Znaczy wiadomo z czego, tylko czy będziesz miał mączniaka, chrabąszcza czy pasikonika w swoim chlebie czy bułce. No takie czasy przyszły. Także tutaj mają jeszcze taką opcję. W Polsce jest to znane, bo teraz przepatrzyłem na YouTubie, także polecają to. No, drodzy widzowie, zamiast ziemniaczków takie coś sobie posadzić w doniczkę i zawsze, zawsze będzie opcja, nie?
A teść tutaj z teściową, proszę bardzo, mają taką no całe wiaderko i to będzie już teraz na czasie, będzie sadzone. O, tam się bąbel odzywa. No także taka opcja jest, że tutaj z głodu nie padniemy. Właśnie słucham sobie radia Trójki i opisują entuzjazm ludzi, którzy morsują. No nie, nie moja bajka kompletnie. Kompletnie. A tu powoli Natalia przenosi. Przenosi.
Przynosi? Dziesiąta kurtka. No przecież masakra.
Że moja?
Na cholerę nam tyle kurtek.
Ja nie wiem.
Kurtka taka, kurtka taka.
A tym bardziej, że mieszkaliśmy w Kambodży.
Normalnie modeling. No, po 9 miesiącach modeling znowu się zrobił u nas. Jakaś masakra. Masakra.
Raz, dwa, trzy.
I to jest większość twoich kurtek, Maciej, nie moich. Ta mi się przyda, ta mi się przyda, a może mi się ta przyda.
Z wiekiem podobno ludzie zaczynają zbierać. <laughs> Ogólnie faceta mało rzeczy może cieszyć. Biżuteria niekoniecznie, może zegarek jakiś fajny. Ale telewizor w odpowiednim miejscu chyba każdego faceta ucieszy. Są tacy, co lubią obejrzeć dobry sport, coś na kanałach YouTube ciekawego, albo sobie dobry film obejrzeć. Także dobry telewizor to my już sobie tutaj ewakuowaliśmy. Pomału już przenosimy nasze rzeczy tutaj do pokoju, żeby można było układać, bo już no, po prostu za dużo. A jest miejsce, gdzie możemy składać, także Natalia już sobie przygotowuje miejsce do działania. Kobiety lubią składać, albo mi się wydaje, że lubią. <laughs> Okej. No i tak dobiegliśmy do końca dzisiejszego dnia.
O, dzień dobry, znaczy dobry wieczór.
Natalia
Montuję.
montuje.
Troszeczkę będzie później. Przepraszamy bardzo, ale tak wyszło. Bo się przeprowadzaliśmy z meblami, ze wszystkim.
Jak się pracuje? No tak, jak się pracuje, to powoli już część już mebli, jak widać, tutaj się zjawia. No i telewizor jest.
Jest telewizor już ustawiony. <laughs>
No, także najważniejszy mebel jest. I co? Jest u nas bardzo zimno, nieprzyjemnie, także szybciutko wpadamy tutaj do nas.
O, wzięłam sobie te drina na wieczór. Sex on the beach. <laughs>
Jaki?
Sex on the beach. <laughs>
Dobrze.
Bardzo dobre.
<laughs> Bardzo dobrze.
<laughs> Polecam.
Dobrze. Za dzisiejszy odcinek Co?
<laughs>
Za dzisiejszy odcinek bardzo dziękujemy i niech wam się darzy.
Pozdrawiam. Buźka. No pa.
<laughs> Na zdrowie. <laughs> Jeszcze nie otworzyła. <laughs>
<laughs>